Zapraszam Was, widzowie, do kolejnego odcinka Marvel Spider-Man Miles Morales.
Mam trochę czasu, zanim wujek oddzwoni. Może zobaczę, co tam w apce.
No to sprawdźmy.
Złodzieje napadają na firmy w Harlemie. Może to ci, którzy okradli Teo.
Bo w sumie nie chce mi się robić misje poboczne. To sobie poczekam na fabularną.
Ej, chłopcze, spotkajmy się w dokach w Hell's Kitchen.
Już idę! Co mam zrobić z Phin? Znowu z nią pogadać? Moglibyśmy się gdzieś spotkać. Przy centrum naukowym albo kościele Trójcy. Ale ona wie, że ją okłamałem. Nie będzie chciała mnie widzieć. Ach.
No i w końcu misja fabularna. Można lecieć. No znowu mi się stało. Serio.
W dokach.
No to już tego nie ma. Na szczęście. Można lecieć.
Czołem, koledzy, przyjaciele, ziomalki. Jakby mało było wrażeń w Nowym Jorku w czasie świąt, teraz jeszcze zbliża się do nas tropikalna burza, czy też huragan. No, zupełnie jak w tym filmie, w którym wielka fala wywraca łódź. Przepraszam.
Widzę go! Unieszkodliwi ci schwyta.
Oddzwonię do ciebie. Dobra, Miles, gadaj. Niczego nie pomijaj.
Phin, Roxxon, Underground. Po prostu dużo się tego zrobiło.
Wyluzuj, Miles. Jesteś superbohaterem, a masz 17 lat. Dalej tworzysz bity?
Odkąd się to zaczęło? Nie.
Pamiętaj o relaksie. Najważniejsza rzecz.
Trzymaj. Mały projekt twojego taty i mój, nasze kawałki. Sprzed lat. Były już rymy i w ogóle.
Jakim cudem o tym nie słyszałem?
Bo nie skończyliśmy. Nagrywaliśmy odgłosy okolicy, żeby miasto było naszym bitem. Ale twój tata miał mastery, a kiedy się między nami popsuło... Ale możesz dokończyć za nas. No i zapomnisz o robocie.
Ta. Ta. Okej. To co robić?
Podłącz to. Powiem co i jak. Poprowadzą cię moje hologramy. Przeskanuj źródło.
Hologramy, ha? Naśladujesz mnie. Dobra. Nie myślę o Phin. Skupiam się i zbieram myśli.
Skanuj hologramy, żeby odblokować pliki na moim pendrive'ie. Pomogą ci znaleźć właściwy dźwięk. Teraz spróbuj znaleźć oryginalny dźwięk i nagrać próbkę. Musisz być trochę bliżej, by uniknąć zakłóceń.
Nie tędy!
Cofnij się, dźwięk jest przesterowany. Dobry dźwięk, ale stłumiony. Spróbuj się lepiej ustawić.
Lepiej zawrócę. Nie, za bardzo się oddalam.
Spróbuj przysunąć się bliżej.
Tutaj niczego nie znajdę.
Nie, to nie to.
Udało się. Tak, tak trzymaj. Kolejne dźwięki są rozsiane po mieście. Zostawiłem też kilka wiadomości, które pomogą ci się odnaleźć.
Ekstra!
Nie teraz. Hej, masz coś dobrego?
Ta, cudowna dynamika.
Widzisz, staruszek wciąż zna się na rzeczy.
I miałeś rację, od razu mi lepiej. Teraz wiem, co zrobić z Finn. Spotkam się z nią. Spróbuję wybić jej wszystko z głowy.
Na mieście? Gdzie?
Święta Trójca. Jutro w nocy. Skąd ta ciekawość?
Bo chcecie dorwać połowa zbirów Nowego Jorku.
Nie musisz mnie chronić.
Ktoś powinien.
Mówiłeś, że nie skończyliście nagrywać, bo się popsuło między tobą i moim tatą. Ale o co tak naprawdę poszło?
To było skomplikowane. Byliśmy zbyt podobni i zbyt różni. Dokończ taśmę. Wszystko nagraj, a opowiem, jak było. Obiecuję.
Dzięki, wujku.
Kościół Trójcy. Pamiętaj, Tinkerer jest twoja, ale zostaw chłopaka.
Naprawdę tego potrzebowałem. Dobra. Zadzwonię do Phin. Jak tylko się ogarnę. Pokój mamy zaczyna wyglądać odpowiednio. Mamo? Ganki? Jesteście? Chyba jestem sam. Kto nie lubi omomierzy? Nikt. Nikt nie lubi.
Wciąż bardziej lubię starego Spidermana. Ale jak nie stracisz zapału, to może zmienię.
Dobra. Dzwonię do Phin. Oby odebrała.
Cześć, Spidermanie.
Phin, hej. Musimy pogadać. Spotkać się.
Żebyś znów mnie okłamał?
Żebym mógł to naprawić. Proszę. Przy kościele Trójcy już żadnych kłamstw. Obiecuję.
Jeśli to jakiś podstęp... Dobra, będę tam.
Przynajmniej chcę się spotkać. Dobra. Kościół Trójcy. W drogę!
No dobra, ale to zrobimy w następnym odcinku, bo zostało misja. Znaczy, chyba tu nie piszę. Chyba z 3 jeszcze? No jakoś tak. Więc taki króciutki dzisiaj odcinek jest. Nara.